Your love is rated X. That means you're extra, extra, extraordinary.
Witajcie kochani w nowym vlogu, mamy niedzielę, my już jesteśmy po śniadanku. Zrobiłam zapiekanki z sosem czosnkowym, takie wiecie, ala zdrowe, na ciemnej bagietce. Eee... I co? I jak możecie zauważyć po, po mnie, jestem niewyspana, to dlatego, że dzisiaj w nocy praktycznie wcale nie spaliśmy. Mati obudził się o trzeciej ze strasznym płaczem. Okazało się, że ma czterdzieści stopni gorączki, musieliśmy z nim jechać do szpitala. No i ma zapalenie znowu gardła, więc masakra, dostał mnóstwo leków plus antybiotyk, więc masakra. No co, kochanie?
Kombajn.
No kombajn. Ale jak słyszycie, bawi się teraz, lata, już jest wesoły, więc leki zaczęły działać. Eee, no i co? I ja dzisiaj na pewno pójdę z Jasiem na spacer, więc odezwę się też do Was troszeczkę na dworze. A no Mateuszek musi, musi siedzieć w domku, jutro na pewno nie pójdzie do żłobka i prawdopodobnie przez trzy cztery jeszcze dni zostanie w domku. Zobaczcie, to są wszystkie leki, które musi brać Mateuszek. Na zmianę musi brać przeciwbólowy A P A, paracetamol i Nurofen, jeżeli pojawiałaby się gorączka. Do tego antybiotyk, probiotyk, witaminę C w kroplach, na gardło, no masakra. Jest mi go tak żal, bo on jest taki malutki, a, a musi już przyjmować tyle leków. No ale nic, mam nadzieję, że pomogą. A ktoś tu ma nowe bodziaki od babci i dziadka? Kto tu ma nowe bodziaki od babci i dziadka? Dzień dobry, halo. Halo, halo, proszę pana. Proszę pana. Hmm. Nie mam pojęcia, czy tylko ja tak mam, czy wy też, ale ja nienawidzę takiej pogody. Nie lubię, jak jest tak ponuro, ciemno, zimno. Jeszcze dzisiaj spadło troszkę śniegu, a słuchajcie, ja już e, marzyłam o tym, żeby, żeby świeciło słoneczko i żeby było ponad piętnaście chociaż stopni. A wróciła do nas e, zima po prostu. Co, kochanie? <laughs> No. Z traktorkiem do mnie przyszedł. Naprawić ci traktorek?
Chodź. To poczekaj, naprawimy, tak? Po prostu jak jest tak zimno, to człowiekowi się nic nie chce. E, ja miałam ochotę się troszeczkę położyć i, i troszkę odpocząć, ale, ale no muszę zrobić obiad, muszę troszeczkę ogarnąć w domu. Później o piętnastej przyjedzie babcia Mateuszka się nim zająć, a ja szybciutko wskoczę na jakieś małe zakupy, bo oczywiście nie mogę go wyciągać z domu chorego. Więc no oczywiście cieszę się, że mam pomoc i, i nie muszę się tym martwić. No ale leżeć, leżeć nie mogę, więc za chwilkę biorę się za jakiś obiad, troszeczkę ogarnę, no i odezwę się do Was później. Od razu jak jestem przy kosmetykach, to y, mogę Wam pokazać, czego dzisiaj użyłam do mojego makijażu dziennego i powiem Wam, że ja dzisiaj nawet ani nie mam y, różu, ani bronzera na sobie, y, a y, brwi pomalowałam cieniem do powiek, więc no bardzo minimalistyczny makijaż, ale właśnie taki lubię, jeżeli jestem cały dzień w domu. No i tak, pierwszy produkt to oczywiście podkład. Wcześniej nałożyłam serum do twarzy nawilżające. I powiem tak, ten podkład zakupiłam sobie kilka miesięcy temu i użyłam go raz. I powiedziałam, kurczę, nie, to nie jest mój odcień, bo użyłam go właśnie w takiej porze roku, gdzie nie, moja skóra po prostu nie była opalona. No i tak, kolor za ciemny, a to jest najjaśniejszy sto Ivory, a ja też nie jestem jakoś super bladą osobą, więc no kolor, do, jeżeli chodzi o kolor, to, to nie, nie przypasował mi. Ale tak, wracając do tego, jakie on ma właściwości. On ma właściwości, słuchajcie, bardzo nawilżające. Więc ten podkład super nada się dla skóry suchej. Ja niestety nie mam takiej skóry, no i troszeczkę dlatego się na nim teraz zawiodłam, jak go aplikowałam na skórę. Ale, ale zobaczymy, dam jeszcze jemu szansę latem, kiedy moja cera będzie taka, wiecie, bardziej opalona, no i zobaczymy. E, może będę potrzebowała takiego dużego nawilżenia. No nie wiem, dam jemu szansę. Pominęłam korektor, ponieważ nie mam dzisiaj korektora na twarzy, yy, ale użyłam takiego pudru yy, z Rimmel Stay Matte. Ja mam numerek zero zero jeden, on jest ze mną od zawsze i nigdy się na nim nie zawiodłam. Moja paleta cieni, ale z niej dzisiaj użyłam tylko cienia do brwi i użyłam, już Wam mówię, tego tutaj brązowego. I też jakoś się dzisiaj nie starałam, bo no nie odczuwałam takiej potrzeby, więc z cieni do powiek tylko ten.
No i to jest paleta, już Wam mówię, Chocolate Orange od Revolution. No i tusz do rzęs. Ja ostatnio kupiłam ten z Miss Sport. Miss Sporty, tak jakoś tak. E, Studio Lash trzy D Volumetric Mascara. E, ona bardzo ładnie, aha, ja mam w numerku zero zero jeden Black. Ona bardzo ładnie wydłuża rzęsy. E, ma szczoteczkę taką, już Wam pokazuję. Ma szczoteczkę taką z jednej strony do wydłużania, a z drugiej do pogrubiania i naprawdę no super odgrywa swoją rolę. Jestem z niej bardzo zadowolona, no i cena też jest powalająca, bo kosztuje troszeczkę ponad dziesięć złotych, więc bardzo Wam ją polecam. No i pomadka. Stwierdziłam, że dzisiaj nie będę się dobrze czuła w takich, wiecie, mocnych, kontrastowych kolorach, więc wybrałam sobie taki brąz od Kylips Lovely. Od Lovely Kylips. I to jest ta Milky Brown, więc również ją Wam bardzo polecam. A teraz zmykam do Mateuszka. Pa, pa. A na sobie mam dzisiaj sweterek z New Yorkera w takim łososiowym kolorze. Ma takie fajne, zobaczcie, rękawki. I do tego najwygodniejsze spodnie świata dla mamy, czyli leginsy. I za chwilkę robię koka albo kitę i idę sprzątać. Okazało się, że nie mam mleka do kawy, a chciałam sobie zrobić kawusię, e, więc zrobię takie dwie herbatki dla mnie i dla Mateuszka. I, i tyle, to musi mi starczyć.
Niebieski i żółty. Tu zrobimy hopsia. Tu po żółty. I uwaga. Trzymaj, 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 trzymaj. <laughs>
Amba.
Tutaj. A malutki sobie słodko śpi już od godzinki. Zjedliśmy obiadek i, i się szybciutko przebrałam, bo za chwilkę mm, babcia Mateuszka przyjedzie i zostanie z nim, a ja szybko skoczę na zakupy, pojadę z siostrą Kuby mm, załatwić kilka spraw i, i wrócimy i pewnie sobie troszeczkę pomalujemy farbkami, bo dzisiaj Mateuszek y, mnie prosił, żebym wyciągnęła farbki, więc wieczór rezerwuję na właśnie malowanie farbami. Będzie dzisiaj malował farbkami.
Papa.
Ty będziesz malował z mamą?
Mama.
I kto jeszcze będzie malował?
Kiki.
Jasiu? Bo Mateuszek mówi na Jasia Kiki. I kto jeszcze będzie malował farbkami? Tatuś?
Kose.
I babcia?
Baba.
Dobrze. A korzystając z okazji, że dzieci śpią, stwierdziłam, że mm, zrobię sobie takie małe zakupy przez internet i zamówiłam troszeczkę kosmetyków na Ekobieca, e, kilka sweterków e, w H and M-ie. E, właśnie weszłam sobie w aplikację i tutaj zrobiłam zakupy, ale okazało się, że zapomniałam, że nie mam żadnej torebki na wiosnę i słuchajcie, znalazłam tutaj albo taką białą, bardzo mi się spodobała, ale ta chustka jest taka sobie i nie jestem pewna, czy ją można ściągnąć. Albo taka zwykła na ramię, chwilkę wam pokażę, o, taka zwykła brązowa, mała torebeczka. To jest taka brązowa, też bardzo ładna. No i nie wiem, właśnie się zastanawiam nad tymi dwoma, ale raczej wybiorę tą na ramię, bo no jest o wiele wygodniejsza. Jak idę na spacer z dziećmi, no to wiecie, zakładam tylko torebeczkę na ramię i wychodzę. No i też jakieś okularki muszę znaleźć. No zobaczymy.
Though I know that you'll go, my love, I think of My dreams like trees. I hope one day they'll grow, and I won't want to hold your hands when it is cold. So I wait, but you hate. You have so much to say. For you, I'm true.